Dzień dobry, dzień dobry. Coś jedzie za ścianą, e, więc będzie nam chwilę przeszkadzało, ale trudno. E, witam ponownie w lekcji blacharstwa, tylko że właściwie temat spawania dzisiaj kończymy. Kończymy go konkursem. E, pod tym filmem będziemy, będę, wybiorę jeden z, z waszy, jedno z waszych zgłoszeń i osoba, która wygra, dostanie spawarkę. Spawarkę dwieście amper Torosa. Co ja muszę za to zrobić? Ano muszę to, że muszę go, ją przetestować mniej więcej. Sprawdzimy sobie, jak spawa czwórką elektrodą, czy nie zakłamuje parametrów zgodnie z tym, że mamy sto sześćdziesiąt amper powinno być do czwórki, to sobie sprawdzimy, czy, czy rzeczywiście, bo jak wiecie, pojawiają się na rynku spawarek takie maszyny, które mówią, że mają trzysta, trzysta trzydzieści, trzysta pięćdziesiąt amper z dwustu trzydziestu woltów. No delikatnie mówiąc, pewnie jest to przekłamane. Zobaczymy, czy ta spawarka rzeczywiście trzyma parametry, jak to się spisuje. No i dokładnie tą maszynę będziecie mieli do wygrania. Co trzeba zrobić? Ano trzeba zrobić sobie, przejrzeć sobie filmy i napisać w komentarzu, ile było filmów związanych ze spawaniem migiem. To znaczy mówię o konkretnych rozwiązaniach, konkretnych w lekcji blacharstwa. Podpowiem tyle, że rozpoczyna się to filmem półautomat w, we warsztacie blacharskim. I musicie zerknąć i wpisać w odpowiedzi. To będzie jednocześnie zgłoszenie. Spawarkę dostaniecie, osoba, która wygra, którą wybiorę z tych komentarzy, yy, będzie, dostanie ją kurierem, no już pewnie po nowym roku, bo mamy blisko świąt, więc no nie oczekujmy, że to będzie w tym, w tym roku. Dobra, to teraz małe zbliżenie na spawarkę i zaczynamy. Otóż tak, spawareczkę mamy taką, czyli M M A dwieście A dwa tysiące pięć. Oczywiście od Torosa, czyli przetestowana. I teraz tak, jakie ona ma tu funkcję? Oczywiście M M A, e, oczywiście T I G Lifta, e, ma oczywiście funkcję V R D i H O T A, czyli podbicie prądu, prze, natężenia prądu przy rozpoczęciu, jeżeli miałoby się coś skleić. I teraz tak, przetestujemy sobie na elektrodzie dwa i pół, e, przetestujemy sobie na elektrodzie czwórce, no bo jeżeli te dwie skrajne będzie spawała, to wiadomo, że pod, wszystkie podstawowe będzie spawała. E, wyspawamy sobie po jednej elektrodzie, bo to nie ma sensu więcej. Spawarka ma sprawność trzydzieści procent, e, co w zupełności tak naprawdę wystarcza. Dlaczego? Dlatego, że przez trzy minuty to praktycznie takiej elektrody jak tutaj macie, to jest standardowa, tam trzysta pięćdziesiąt milimetrów chyba. Nie jesteście w stanie spawać tego dłużej niż trzy i pół minuty, więc, a przy każdym uruchomieniu spawarki mamy rozpoczęcie nowego cyklu. A zresztą zerkniemy sobie, jakie ona ma, jaką ona ma sprawność. Tak jest, dwieście amper ma przy trzydziestu procentach, czyli trzy minuty na dziesięć minut. Później mamy sto czterdzieści dwa ampery na sześćdziesięciu procentach i sto dziesięć amper na stu procentach. Dobra, no to co? No to bierzemy się za spawanie. Zrobimy sobie to na takim... Generalnie ja spawaczem M M A nie jestem, ale będziemy spawać tego typu kąto-, blachę, powiedzmy, bo to już jest blacha porozcinana, profile właściwie porozcinane. To jest ścianka trójka, więc myślę, że powinno się to udać. No to co, bierzemy się za robotę.
No i tak jak było widać, to właściwie to całe spawanie tej czwórki dwa i pół nie zajęło nam dłużej niż pewnie trzy minuty. No na filmie to będzie dokładnie widać ile. Jak się spawało? W momencie, kiedy zaczynałem na stu sześćdziesięciu amperach, to tak właściwie książkowo, tą elektrodą czwórką. No sami widzieliście, jak wyglądała kwestia zajarzenia, nie była funkcja hot start, nie była włączona. Jeśli chodzi o elektrodę dwójkę, dwa i pół właściwie, no to przy początku tutaj mieliśmy taką sytuację, że chciałem, stwierdziłem, że no może skoro materiał już jest na tyle rozgrzany po elektrodzie czwórce, to zmniejszyłem natężenie, no jednak nie, przy dziewięćdziesięciu amperach nie wystartowała, przy stu amperach właściwie poleciała, przy czym e, tak naprawdę tutaj w, już pod koniec mieliśmy taką sytuację, że no było widać, że materiał jest już na tyle rozgrzany, że można by było to natężenie obniżyć. Jeśli chodzi o to, jak wygląda wyposażenie tej spawarki, no cóż, uchwyt jest pod dwieście amper przygotowany, czyli właściwie dedykowany do, do tej spawarki. Przewody są Hałas był. Przewody są dwadzieścia pięć milimetrów kwadrat i mają tak gdzieś na oko, nie wiem, dwa i pół, może trzy metry. Przewód przyłączeniowy jest około dwóch metrów. No i tyle. I właściwie tak naprawdę spawarka prosta, mała, wagowo, no tak gdzieś ja wiem, ze cztery kilo może ma. Nie wstawiałem jej na wagę, więc dokładnie Wam nie powiem. Ale jeśli chodzi o, o to, jak spawa, to, to myślę, że będziecie zadowoleni. Ja tej maszyny nie mam, no bo u mnie ona się nie przydaje. No to co? Właściwie zakończyliśmy e, kwestię związaną ze spawaniem. Tym konkursowym filmem e, kończymy serię związaną ze spawaniem, związaną z technikami spawalniczymi, czyli M M A, T I G A i M I G A. E, jeżeli wszystko się uda, to od, myślę, że gdzieś lutego wystartujemy z nowymi, z nowymi szkoleniami, ale już będą trochę inne i no proszę Was, uzbrojcie się w cierpliwość, dlatego że na razie nie będę wysyłał żadnych wycen. Pracuję nad nimi i myślę, że gdzieś tam w połowie stycznia się pojawią i otworzymy kalendarz nowych szkoleń. A co? Teraz co będziemy robić? No co, no chcieliście, żebyśmy robili coś wreszcie. O, zimno się robi. Eee, blacharsko, no to będziemy robić blacharsko. Zaczniemy mm, używać narzędzi blacharskich jak koło angielskie, jak spęczarka, jak żłobiarka, e, rolownica, młotek pneumatyczny i no ja generalnie nic nie biorę na warsztat, więc będziemy takie trochę na sucho to robić, te, te elementy, ale myślę, że Wam się to przyda i czegoś się nauczycie. Możliwe, że gdzieś tam zrobimy sobie też jakiś cykl szkoleń związany z tym, ale to szczegóły w styczniu. Zbliżają się święta, rozwiązanie konkursu będzie pod filmem, dlatego mm, ja już teraz Wam składam życzenia rodzinnych świąt. Mm, no zabawy w Sylwestra nie będzie, ale żebyście go przyjemnie mm, spędzili. I co? I widzimy się w przyszłym roku. Trzymajcie się i do, do zobaczenia, oby w tym samym składzie albo jeszcze szerszym. Hej!